By trudne sprawy zniknęły gdzieś, niech twoje serce rozwiąże je. Trudne sprawy.
Biała Podlaska. Tutaj mieszka 35-letni Marcin. Pracuje w czwartym liceum ogólnokształcącym jako nauczyciel języka angielskiego. Sielanka skończyła się jednak 3 lata temu, kiedy to dostał wychowawstwo w klasie B. Grupa zaczęła sprawiać mu coraz większe problemy.
Kiedy dowiedziałem się, że będę ich wychowawcą, początkowo cieszyłem się. Praca z młodymi ludźmi, kształtowanie młodych umysłów. Myślałem, że będzie to niezła przygoda. Czas pokazał, jak bardzo się myliłem.
Marcin spędza kolejny dzień w pracy. Jest zdołowany, gdyż niedawno w pokoju nauczycielskim znów wysłuchiwał nieprzyjemnych rzeczy na temat swoich wychowanków.
Proszę o ciszę. Pajnowska Ania.
Jestem.
Bojarczuk Milena.
Jestem.
Joanna Kowieska.
Jestem.
Olga Bujalska.
Nie ma.
Magda Czajka. Te dziewczyny to zawsze takie ciche, tylko się uczą. Pewnie nawet nie wiedzą, co to impreza.
Można?
Otwórzcie!
Nie ma, nie wiem. Poczekaj, szukam. Gdzie jest mój błyszczyk? Nie wiem. Poczekajcie, muszę wam coś powiedzieć. Maciek do mnie napisał. Idziemy razem na imprezę. Ale będzie świetnie, o Jezu. Już się nie mogę doczekać, ojej. A kiedy?
Ej, Michał do mnie napisał! Dziewczyny! Idziemy na działkę!
Gdzie jest mój błyszczyk? Nie ma mojego błyszczyka. Ojej. Gdzie jest mój błyszczyk? O!
No cicho tam!
Mateusz Panasiuk. Jestem. Szkodzińska Agata.
Jestem.
Joanna Tuchmanowicz.
Jestem.
Maja Raczkowska.
Jestem.
Syryczek Ewelina.
Szymańska Magda.
Nie ma.
Kuba Włoszek.
Jestem.
Ilczuk Klaudia.
Jestem.
Katarzyna Sosna.
Jestem.
Paulina Musianek.
Jestem.
Maciej Krać.
Jestem.
Romaszewski Paweł.
Nie ma.
Romaszewski ponoć na stacji mieszka. Ciekaw jestem, co się tam dzieje. Biniuk Paula.
Jestem.
Aneta Iwaniuk.
Jestem.
Protas Aleksandra.
Nie ma.
Agnieszka Gryglas.
Jestem.
Vanessa Toczkono.
Jestem.
Agnieszka Niedłubowska.
Jestem.
Z tego co widzę, to im tylko imprezowanie w głowach. Na naukę to na pewno czasu nie mają, a oceny to pewnie jeden wielki przypadek.
Odwrót armii Poznań i Pomorza na Warszawę przebiegał bez styczności z nieprzyjacielem i pojawiało się również lotnictwo niemieckie. Mimo to generał Kutrzewa nie łudził się. Boże, w którym roku była bitwa nad Bzurą?
39.
Tak, dzięki. Dysponując transportem motorowym mógł bez trudu przeciągnąć odwrót. Boże, jeszcze tyle nie umiem. Agnieszko, ile ma sinus 30 stopni? Bo nie mogę znaleźć.
1/2.
A no tak, dobrze, dziękuję bardzo. Przygotowanie powstania okresu oficerskiego. Dla nie. Boże, to ja nie umiem. Nie umiem. Kto to włącza ten telefon, jak ja się uczę?
Halo?
Boże, co za ludzie.
Ej, ja nie mogę dzisiaj, no, za 2 tygodnie mamy sprawdzian z historii, no słuchaj, no. Nie chcę dostać jedynki.
Nie przeszkadzaj, rozłącz się. Nie chcę dostać czwórki.
Paweł Hałałuda.
Jestem.
Paweł Dawidzik.
Jestem.
Jakub Kurek.
Jestem.
Bartek Prusak.
Jestem.
Paweł Owerko.
Jestem.
O nich to ja chyba w ogóle myśleć nie chcę.
Kuba Bedliński.
Jestem.
Mój ulubiony wzorowy uczeń. W nim nadzieja.
Gdy szedłem do liceum, myślałem, że spotkam tam cywilizowanych ludzi. Niestety szybko okazało się, że moja klasa to banda debili.
Klasa 3B jest najgorszą klasą w szkole od zarania dziejów. Jeszcze nigdy w historii naszego liceum nie chodzili do nas tacy uczniowie, którzy przysparzali nam tylu problemów. Bójki, rozboje, kradzieże, włamania, odkręcanie kół, niszczenie mienia, papierosy, nieobyczajne prowadzenie się. Jest to po prostu porażka.
Pewnego dnia Marcin nie wytrzymał presji. Po dwóch z rzędu wezwaniach do gabinetu dyrektora miał już tego wszystkiego dosyć.
A tak poważnie, uczniowie tacy sami jak wszyscy.
Klasa trzecia B, tak. Świetna, świetna klasa. Uczą się niesamowicie, niesamowicie. Same piątki, szóstki. Oczywiście żart. Znaczy nie, bardzo, bardzo fajna klasa. Sympatyczna, miła. Z nauką nie do końca jest tak, jak powinno być, ale najgorzej też nie ma, oczywiście. Bardzo sympatyczni ludzie. Słuchają się mnie, oczywiście. I cóż, to chyba tyle.
Oj, trzecia B. <laughs> Cóż mogę powiedzieć o trzeciej B? Myślę, że lubię trzecią B. Na swój sposób jest fajna, sympatyczna. Gdyby oni się jednak uczyli, to byłoby jeszcze, jeszcze fajniej. Gdyby grzecznie chodzili, to byłoby super. A tak poza tym, da się z nimi żyć.
Tak, więc w tej klasie jest bardzo dużo różnych indywidualności. Każdy chciałby na siebie zwrócić uwagę. A nie wszystkie osoby wiedzą, jak się zachować w odpowiednich sytuacjach. Czasami brakuje im kultury. Niektórzy się już nauczyli, robią postępy, ale jeszcze niektórym dużo brakuje. Ale ogólnie mówiąc, czuję sympatię do tej klasy.
Ej, Kulik, co myślisz o trzeciej B? Dzień dobry, Starzy Grzybowski. Co sądzi o klasie trzeciej B?
Bardzo fajna klasa, bardzo wesoło było, fajnie było. Mile was wspominam. Życzę wam powodzenia w przyszłości, zdania matury.
Ja myślę, że rozwialiście moje wątpliwości po ostatnim sprawdzianie.
Nie.
Ale nie nagrywaj tego.
A lubi Sorka nas?
Ja lubię.
A jak bardzo?
Bardzo.
A kogo najbardziej?
Bardzo fajnie było.
Nie do wiary, jak szybko płynie czas. Wczoraj mali, dziś dorosły świat. Wciąż pamiętam pierwszy szkolny dzień. Tak wyraźnie widzę to. Moja szkoła jak majowy dzień, czasem słońce, czasem chwile złe. Pierwsza miłość, pierwsze smutku łzy, nigdy tego nie zapomnę. Ostatni raz z moją klasą już pożegnać czas mych przyjaciół. Dzisiaj każdy ma swój dorosły świat. Ostatni raz z moją klasą już pożegnać Mych przyjaciół. Dzisiaj każdy ma swój dorosły świat. Ostatni raz z moją klasą już pożegnać czas mych przyjaciół. Dzisiaj każdy ma swój dorosły świat. Swój dorosły świat.
Jak usiądę.
Nie.
Dobra. Cicho.
Kiedy coś się
Dzień dobry! Halo! Sożu!
Miłego dzionka!